Nowe wersje programów CAD Decor i CAD Decor Pro oznaczone numerem 3.2 oraz program CAD Kuchnie 7.2 wprowadzają zmiany w obrębie zarządzania obiektami dostępnymi w zakładce Materiały standardowe. Dotychczasowa struktura katalogów została rozszerzona o dwa nowe foldery, to jest tekstury standardowe i tekstury użytkownika, do których to zostały przeniesione dotychczasowe obiekty znajdujące się w zakładce Materiały standardowe. Troszeczkę to poplątane, ale jak uporządkujemy sobie to nazewnictwo, wówczas myślę, że już dalej łatwiej będzie nam omówić nowości dostępne w programie. Jak zajrzymy do folderu tekstury standardowe, dostrzeżemy tam dotychczasową strukturę folderów z bibliotekami graficznymi. No i tutaj w tym zakresie nic się nie zmieniło. Jeżeli wybierzemy sobie jakąś interesującą nas kategorię, to te materiały nam się pojawią tutaj w dolnej części ekranu w podglądzie i taką teksturę mogę sobie przeciągnąć na wybrany obiekt. W tym zakresie również nic się nie zmieniło. Dopiero po dwukrotnym kliknięciu na tym obiekcie dostrzegę zmiany w bocznym panelu we właściwościach materiału. Oprócz dotychczasowych ustawień dostrzegę tutaj okno podglądu, takiego nazwijmy to stempla, na powierzchni którego będziemy mogli dostrzec ewentualne zmiany, które będziemy wprowadzali w przypadku ustawiania właściwości fizycznych. Zmieniając parametr odbicia, czy też dodając właściwość chropowatości, będę wpływał na wygląd tego stempla i jednocześnie docelowo ten materiał będzie renderował nam się w wizualizacji z takimi właśnie ustawieniami. Dotychczas, żeby zobaczyć taki efekt, trzeba było całą scenę przerenderować. No teraz właściwości materiału, które ustawiamy, możemy obserwować w tym małym oknie podglądu. No, w przypadku takiego elementu jak tekstura cegły, no pewnie takie odbicie nie jest nam potrzebne. Zostawimy sobie jakąś taką niską wartość. Trochę chropowatości oczywiście możemy zostawić, może delikatny połysk kilkuprocentowy dołożymy jeszcze do tego elementu. I no, na takie, co najważniejsze, na takiej teksturze pewnie potrzebujemy mieć efekt wypukłości, więc sobie go również tutaj ustawię. Tak ustawiony materiał, jeżeli bym przerenderował tą naszą scenę w tym momencie, to pewnie zobaczę, dostrzegę efekt mapowania wypukłości na tym elemencie.
Mógłbym sobie taki obrazek zapisać. Zostawimy sobie na chwilkę te właściwości tego obiektu, powrócimy do niego jeszcze za jakąś chwilę. Wrócimy w tym momencie do okna z zakładką do zakładki materiały i zajrzymy do zakładki materiały standardowe. Tak oto doszliśmy do nowej kategorii materiałów. To widzimy, podobnie jak w przypadku tekstur, widzimy strukturę folderów, którą tutaj mamy zdefiniowaną. Natomiast wewnątrz, jak klikniemy sobie na wybraną ikonkę, zobaczymy zamiast podglądu tekstury po prostu podgląd naszego stempla, na którym widzimy jakiś ustawiony efekt. Zatem jeżeli taką teksturę bym sobie przeciągnął na przykład na płaszczyznę, tutaj widzimy różne kategorie, oczywiście możemy je sobie przeglądać. Zatem jeżeli wybrany materiał przeciągnę sobie na płaszczyznę, to od razu na tą płaszczyznę zostanie ten obiekt, ten materiał naniesiony z ustawionymi właściwościami. Tu widzimy, jak kliknąłem dwukrotnie, żeby przejść do właściwości materiału, to widzimy, że mam tutaj połysk, odbicia, chropowatość ustawione na tym elemencie. No i oczywiście znowu, gdybym sobie tą scenę na przykład od razu teraz przeliczył, no to zmiany, już nie ustawiając niczego na tym elemencie, od razu ten materiał będzie renderował nam się z ustawionymi właśnie właściwościami przypisanymi do tego materiału. Oczywiście, gdybym chciał sobie coś zmienić na takim obiekcie, to mogę tutaj skorygować te parametry, czy to odbicia, czy chropowatości, czy połysku. Taka sama sytuacja może dotyczyć jakichś innych elementów. Tutaj w kolekcjach materiałów znajdziemy na przykład dużo ustawień jakichś parametrów szkła. Takie parametry szkła po prostu możemy sobie przenieść na interesujący nas element. No, w podglądzie oczywiście nadal możemy zobaczyć, jak to wygląda. Ewentualnie, jeżeli sobie przeliczymy, zobaczymy to na podglądzie od razu, jak ten kolor wyrenderowany będzie wyglądał. No i mamy tutaj przykład naszej butelki od razu z zaniesionym materiałem. Te materiały możemy sobie w ten sposób ustawiać, możemy je modyfikować i co ważne, jeżeli sobie zmodyfikujemy jakieś parametry, na przykład jakiegoś koloru czy też materiału, możemy go sobie zapisać we własnej bibliotece. Przykładowo zobaczmy, popatrzmy sobie na te pomidory tutaj. Ja tutaj tak będę równolegle może jeszcze pokazywał na podglądzie renderingu też, żebyśmy widzieli, jak to wygląda. Mamy jakiś wybrany kolor domyślny z bazy tych elementów, one nie mają żadnej właściwości ustawione, więc gdybym chciał sobie zmodyfikować kolor na przykład tych pomidorów, żeby były takie żywsze, bardziej soczyste, intensywne, to mogę zmienić barwę koloru, tak, widzimy. Drugą rzeczą, którą mogę sobie zmienić tutaj, to zmianę parametru odbić, tak, no tak, żeby coś się w nich tam odbiło. Tu widzicie, jak zwiększam, to oczywiście ten stempel nam pokazuje od razu na bieżąco, no ale też, ponieważ włączyłem równolegle jak gdyby podgląd renderingu, żebyśmy mogli zaobserwować to, więc widzimy to też na podglądzie renderu, że tam też to nam się zmienia, tak? Natomiast co dalej z tymi ustawieniami? No taki pomidor pewnie nie chciałbym, żeby był taki bardzo odbijający, więc tutaj ustawię sobie jakiś minimalny poziom odbić, natomiast to odbicie rozmyję sobie jeszcze dodatkowo chropowatością, tak żeby uzyskać taki po prostu rozmyty obraz odbicia, taki połysk światła. Pamiętajmy o tym, że parametr chropowatości, tak samo jak i parametr połysku tutaj, który też mogę ustawiać sobie na obiektach, są parametrami zależnymi od parametru odbicia, czyli bez tego parametru odbicia żaden z nich po prostu nie działa. Czy to będzie dużo, czy mniej, to tutaj żadna właściwość nie zadziała, jeżeli nie będzie ustawionego parametru odbicia. I dla takiego pomidora, no pewnie tam nieduże, jakieś może 5% odbicie, nawet może troszeczkę mniej, delikatne właściwości. Jeżeli to ustawienie będzie mi odpowiadało, tak ustawiony kolor czy też materiał mogę sobie zapisać na przykład do bazy użytkownika. I tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawą funkcją, ponieważ pozwala ona nam stworzyć własny materiał w oparciu o zdefiniowane wcześniej właściwości. No i ja bym sobie tutaj nazwał na przykład taką grupę, nie wiem, kolory owoców, tak? I na przykład nazwę sobie ten kolor, no nie wiem, pomidor malinowy, tak? Malinowy. Jak dam opcję zapisz, ten materiał z tą właściwością został już zapisany w bibliotece, w materiałach tutaj użytkownika. Materiały użytkownika, moje materiały, no i mam tutaj ten folder kolory owoców. To oczywiście będę mógł sobie przenosić później na jakieś inne elementy w miarę potrzeb. Teraz tak samo z tą cegłą mógłbym sobie postąpić, na przykład zapisać ją w bibliotece, tak? Czyli znowu za pomocą przycisku zapis materiału do bazy mógłbym sobie dodać tą teksturę cegły z zapisaną właściwością. Ale chciałem tutaj Państwu pokazać jeszcze inną możliwość. Otóż jeżeli mam tu na tej cegle na przykład ustawioną jakąś właściwość tego delikatnego odbicia, tam połysku, do tego efektu wypukłości przede wszystkim, to mogę sobie tą teksturę zastąpić w projekcie na przykład inną własną teksturą. Mogę skorzystać na przykład z materiałów użytkownika, mam tutaj jakieś własne cegły, tak, i mógłbym sobie na tę powierzchnię przenieść cegłę. Ale jeżeli przeniosę sobie taką teksturę na tą powierzchnię tak bezpośrednio na wprost, no to ta tekstura, nie mając żadnych właściwości, wyzeruje mi wszystkie ustawienia, które do tej pory miałem tutaj poczynione na tym elemencie. A ja tego nie chcę, więc cofnę się jeszcze tutaj na chwilkę i zaznaczę sobie opcję zachowaj właściwości materiału. Jeżeli tą opcję będę miał włączoną, przeciągnę teksturę na tą powierzchnię, to ona została rozłożona na tym obiekcie oczywiście. Natomiast jak kliknę dwukrotnie we właściwości, to widzę, że te ustawienia, które miałem dla tej wcześniejszej cegły poczynione, tak samo tutaj teraz są dostępne. No jedyną rzeczą, którą bym może zrobił, ponieważ ta tekstura jest w dużym rozmiarze, więc dopasowałbym ją sobie do obszaru, na którym mam ten element i taką teksturę z ustawionymi właściwościami, no może jeszcze sobie zobaczymy, może można coś skorygować, tak? Ale mogę sobie przeliczyć powiedzmy tą scenę z tą cegłą. Jeżeli będzie mi odpowiadała i ustawienia właściwości tego materiału, to mogę je sobie po prostu zapisać do materiałów użytkownika. No, wydaje się, że na podglądzie wygląda to całkiem fajnie, więc nie będę tutaj się nad tym dłużej zastanawiał. Po prostu tą teksturę jako materiał zapiszę do materiałów użytkownika. No i tutaj sobie zrobię grupę na przykład cegły, tak? No i tam cegła 1, możemy sobie ją tak nazwać, już nie będę zmieniał tej nazwy. Klikam zapisz. Od tego momentu tą teksturę będę mógł odnaleźć w materiałach użytkownika. Czyli połączyłem sobie tutaj własną teksturę z ustawieniami i zapisałem do materiałów użytkownika. I w ten sposób będę mógł już tą teksturę wykorzystać w każdym kolejnym projekcie, w każdym kolejnym miejscu, po prostu przeciągając ją z tego miejsca na interesującą mnie płaszczyznę. Bardzo prosta, użyteczna rzecz. Możemy w ten sposób sobie zbudować własną bibliotekę elementów ze zdefiniowanymi właściwościami, co zaprocentuje nam po prostu w przyszłości, redukując czas pracy potrzebny na ustawianie właściwości właśnie tychże materiałów. Dodam jeszcze, że możemy zadziałać też w drugą stronę. Otóż jeżeli mamy jakiś element w rysunku, powiedzmy, że tą butelkę tutaj i chciałbym zrobić z niej butelkę szklaną, ale jednocześnie z zachowaniem koloru, który na niej obowiązuje, czyli mógłbym w materiałach standardowych wybrać sobie na przykład tutaj mamy takie jakieś materiały typu szkło i powiedzmy mamy tutaj szkło czerwone. Normalnie jakbym sobie przeciągnął to szkło powiedzmy czerwone na ten element, no to ta butelka zrobiłaby mi się po prostu czerwona zgodnie z tym, co mamy tutaj ustawione. Ale znowu, gdyby mi na przykład odpowiadało ustawienie tego szkła i chciałbym zachować na przykład kolor, który mam w tej chwili, akurat biały kolor, to może tam nie jest jakiś nic szczególnego, tak? Ale gdybym chciał zachować właściwości tego koloru, tego materiału na tym obiekcie, a jednocześnie mieć go na przykład szklanym, to mogę znowu zaznaczyć sobie opcję tutaj zachowaj teksturę materiału i przeciągając tutaj na ten obiekt ten stempel, mam zachowany kolor, a jednocześnie właściwości, które są przypisane do ustawień tego wybranego przeze mnie stempla zostały przeniesione po prostu na tą teksturę. Na tej funkcjonalności kończymy już omawianie nowości w programie. Zachęcam do ich wykorzystania w codziennej pracy, zwłaszcza tą możliwość tworzenia materiałów i zapisywania ich we własnej bibliotece materiałów użytkownika. Życzę przyjemnej pracy, dziękuję za uwagę. W przypadku pytań zapraszam do kontaktu, czy to telefonicznego, czy mailowego, czy poprzez komunikatory internetowe.